Hej, witam was w kolejnym odcinku z Stardew Valley. Mm, na wstępie oczywiście sprawdzimy sobie telewizorek. Mm, Okej, nie bardzo... Myślę, że mamy naszego talentu sześć najlepszej jakości rzeczy w- włożyć. Tak rozumiem. Mm, very happy today są dzisiaj spiritsy, więc y, bardzo fajnie. Może nawet pójdziemy do kopalni, kto wie. Um, my mamy jeszcze zwykły kilof, bo już nie pamiętam. Nie, mamy steel. Steel to był dobry, nie? Tak, bo podstawowy po prostu był zwyczajny. Jejciu, chwilę w Stardew Valley nie grałem i już o takich rzeczach zapominam, nie? To, to dopiero świadczy o w sumie wszystkim. Mm, co my tam musimy oddać jeszcze do Community Center? Bo na pewno jest y, sporo rzeczy, ale nie wiem, czy coś... O, dobra, coś mi mignęło. E, jabłuszko, no dobra, to ma sens. I czy coś jeszcze? Nie, to chyba tyle. Mm, hmm, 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 hmm. Coś przydałoby się włożyć tam do naszego, do naszej dżemiarki, że tak powiem. Mm, tylko nie wiem, co bym mu, co bym mógł włożyć. Może śliwkę? Gdzie ja tą śliwkę w ogóle znalazłem? Hmm. Dobre pytanie. No ale chyba ją mogę włożyć, nie? Ona na ziemi chyba się pojawia, jak dobrze pamiętam. Wiecie, no chwilę nie, nie grałem w Stardew Valley i już widzicie, jak, jak, jak jest, nie? Mm, Ja chcę tymi drzewkami potrząsać, bo pamiętam, że... O, już kukurydza urosła, dobra. Teraz dopiero zauważyłem. Um, powinienem zbierać od lewej strony. Nie wiem, dlaczego zacząłem od prawej. Ale niestety jakoś tak wyszło. E, właśnie, możemy jeszcze te kamienie poniszczyć, co nie? Czy nie? Nie no, mogę. No i idealnie. Jeszcze sobie oczyścimy trochę naszą farmę przy tym. Myślę, że e, będzie to bardzo dobra opcja. Mm, zastanawiam się, czy jeszcze gdzieś tu jest coś, co by mi wadziło, ale chyba nie ma. A przynajmniej nie widzę tego przez większość drzew, które po prostu zasłania mi moją powierzchnię farmy. Niestety trzeba się z tym pogodzić czasami. Mm, zniszczymy sobie jeszcze tutaj. Siekierkę też trzeba będzie ulepszyć, bo z tego drewna, co tu jest, będziemy mogli dostać bardzo dużo hardwooda. Czy to to drzewo dawało? Hmm. Chyba nie. Wydaje mi się, że... Hmm, Wiecie, jak to drzewo się nazywało? To był dąb chyba, nie? Po prostu. Czy to było coś innego? O, geodudy mamy, nieźle. Dawno nie kopałem w kamieniołomie, naszym takim małym, więc w sumie mo- mogę chwilę pokopać, czemu by nie. Pójdziemy sobie dzisiaj do Clint'a. O, widzę, jeszcze robaczki są. No normalnie czego chcieć więcej. O, i miedź mi była potrzebna. No i widzicie. Wszystko, co chciałem, to mam. I będą co najmniej trzy geodudy. W tym dwa te takie rzadsze, więc cóż, te frozen. Mm. No dwa, bo więcej nie widzę. W sumie czy z jednego Geoduda może wypaść więcej Geodudów niż jeden? Coś mi się gdzieś kojarzy, że mogło, ale głowy nie dam, nie? Bo nie mam pewności. Ale jejciu, jak to, jak to wszystko idzie praktycznie na jednego hita, może prócz tego żelaza, no to to jest wręcz cudowne. Dobra, idźmy po robaczki. Pyk, pyk, pyk. Mixed seeds, no dobra. Bez jakiegoś wow. Mm, hmm, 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 hmm. No, trzy geodudy. Ale może być i tyle, nie? Choć nie ukrywam, liczyłem, że dostanę jeszcze jakiegoś w gratisie. Dobra, to też sobie zbieramy. E, niestety jeszcze tego iridium chyba nie mogę wykopać. Wydaje mi się, że do tego będę potrzebować jeszcze lepszy kilof. No, złoty. A na złoty mnie póki co kompletnie nie stać. Więc może sobie odpuszczę. O, yy, z tych się dostawało. Tylko jak one są otaperowane, to nie mogę z nich wziąć tego. A nie chcę im ścią- ściągać tapera. Ajajaj, to są dopiero dylematy. Czy to już urosło? Nie, jeszcze nie. A, szkoda. E, tam na razie jeszcze nie idziemy. Mogę iść do tego drzewka na razie. I nim trochę potrząsać. Oj, tędy nie przejdę. O, dasz mi coś? Jakiegoś orzecha? Proszę. Hmm, chyba nie. Szkoda. Hmm, chyba że po prostu mylę drzewa. Ale czy ja bym tak się głupio pomylił? Czy to jest w moim stylu? No trochę jest. Ale chyba nie aż tak. E, widzę, że kotek tam sobie naszczeka, więc trzeba będzie go trochę pomiziać, jak to zwykle. Mm, podlejemy sobie jeszcze tutaj, żeby nie musieć chodzić daleko. E, weźmiemy wodę do konewki, czy... Dobra, musimy już wziąć, bo niestety nie starczy nam na więcej podlań. Mm, hmm, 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 hmm. Czy mamy jakąś specjalną... Czy to jest podlane? Nie miałem pewności. Mm, ale powinno być chyba, bo to jest pięć y, slotów, że tak powiem.
Czuję, że miałem coś na dzisiejszym odcinku zrobić konkretnego, ale jakoś nie jestem sobie w stanie przypomnieć, co konkretnie. E, widzę, że kurnik już jest wy- wybudowany. Nawet nie wiem kiedy. Mm, ale jest, więc fajnie. E, będziemy musieli załatwić sobie też silos, więc do silosu... Ach, na pewno będzie mi potrzebna glina, na pewno będzie mi potrzebny też pewnie kamień, ale nie wiem co jeszcze, więc póki co nic więcej niż te rzeczy nie będę brać chyba. Chociaż może jeszcze wezmę drewno. Nie no, drewno w silosie, czy mi się przyda? O. Kto wie. Nie no, pewnie sobie wezmę tak o na zapas, nie? Bo po co miałbym łazić ewentualnie dwa razy, skoro mogę łazić raz. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi. Mm, idziemy sobie jeszcze zebrać kilka e, kukurydzy, sztuk. Mm, tylko ten kamień zniszczę, bo będzie mnie irytować. To drewno i możemy zbierać. Um, trochę jej się tu zrobiło. Nie jakoś mega dużo, ale tak odrobinkę. Hmm, chyba w całą mam. Ja, żeby nie było, wiem, wiem, kukurydza nie jest jakimś super, mega e, dobrym źródłem zarobku, ale jest bardzo łatwa w plantacji. I mi głównie o to chodzi. Zarobić i jak najmniej się narobić, prawda? Oczywiście. Mm, hmm, hmm, hmm. Solar Essence chyba mi się do niczego nie przyda, więc sobie sprzedam. Biała alga również. Też. Mm, wiadomo, wiadomo. Eee, tu mam chyba na silos już przygotowane rzeczy, tak swoją drogą. Um, trochę miedzi. Czy ja potrzebuję coś z tej miedzi sobie zrobić? Hmm. Raczej w motykę bym nie poszedł. Ile kosztował silos? sto? czterysta? Albo tysiąc? Coś takiego. Nie no, czterysta to by nie. Tak dzi- dziwnie było jak na Stardew Valley. Chyba sto kosztował. Więc jeśli bym ulepszył sobie silos za stówkę, znaczy ulepszył, no zrobił w ogóle, e, zrobiłbym sobie silos za stówkę, mm, to mógłbym sobie jeszcze ulepszyć może siekierkę. Myślę, że to jest dobry pomysł. E, tylko trzeba się pośpieszyć, więc muszę szybko odłożyć jak najwięcej rzeczy i skupić się głównie na... Czy Mixed Seeds dawały kasę? Sprawdzę. E, strasznie dużo mam tej, e, tego Void Essence. Nie ukrywam, nie potrzebuję aż tyle. Se kilka zostawię dla czarodzieja. Myślę, że cztery mi wystarczą. Mm, Pine Cone.
Hmm. To był dąb chyba. Um, kwarc. Dam komuś w prezencie, jak będzie przechodzić. Akwamaryn może dla Clint'a, bo będę też przechodzić. I może Emily, jakby się trafiło. Mm, hmm, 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 hmm. Fiber. Czy ja potrzebuję fiber? No, mogę odłożyć. O, mam też drewno, widzę. No to idealnie się składa. Chciałbym jeszcze pójść do Marni, kupić yy, kurki. Teraz pytanie, ile ta siekiera będzie kosztować? Wydaje mi się, że ona kosztuje cztery albo pięć tysięcy. Ale głowy nie dam, od razu mówię. Hmm. I przede wszystkim, jeśli chcę ją sobie ulepszyć, to wezmę żelazo, bo często mam tak, że po prostu chciałem coś sobie takiego ulepszyć, a później nawet nie biorę materiałów pod to. No trochę szkoda, ale cóż, co poradzić, nie? E, pyk i szybko lecimy, bo zaraz będzie czwarta, nam znowu cały dzień minie o tak, y, mrugnięcie oka normalnie i tyle z tego będzie. Hmm. Zgaduję, że z takich drzew, które tutaj są, to raczej mi nie poleci, a szkoda. Um, hmm, hmm, hmm. Dobra, będę z mieczem chodzić. Albo nie, z kosą. Będzie mnie mniej spowalniać, gdybym ewentualnie coś przez przypadek kliknął. Jakieś zadanie. Co my tu mamy? O, ho, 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 ho. Albakor. Ojejciu, no nie, nie chce mi się łowić ryb. I... O Jezu, omlet też nie. Ja w ogóle jak chodzi o gotowanie w Stardew Valley, to jestem kompletnie na nie. Autentycznie. Strasznie nie lubię tego robić w Stardew Valley. Ale no wiecie. Prawdopodobnie i tak będę to robić. A kalcyt jakiś? Lunaryt. A. To tak... N- nie spodziewałem się trochę, że tak powiem. Miedź. Szczerze? Zwykle bym powiedział, że kupsko, ale akurat teraz miedź mi się przyda, więc lepiej mieć niż nie mieć, prawda? E, dobra, gdzie ja mam ten akwam... Nie, dobra, najpierw ci dam to, bo zaraz będzie czwarta i mi powiesz, że już nie chcesz. Mm, pięć tysięcy, stówka na to, kura kosztowała... Ile jedna kura kosztowała? Hmm, to jest bardzo dobra zagwozdka. Chyba czterysta, nie? Czy osiemset? Chyba kosztowała osiemset, jak tak teraz myślę. Czyli jak wydam stówkę, wydam pięć tysięcy, to jeszcze mi starczy, ale będę totalnie spłukany, aczkolwiek starczy mi. Więc czemu nie? Mm, dobra, i jeszcze chciałbym ci dać akwamaryn. Proszę bardzo. Ja wiem, że lubisz, wiem, wiem, stalkuję.
Na Wikipedii i nie tylko. Na Stardew Valley Fandom. I też nie tylko. E, o, węgiel dostałem w gratisie. Spoko. E, Lunaret wydaje mi się, że już oddawałem. E, Hematoid, czy co to tam było, też chyba, ale może się mylę. Dobra, myliłem się. Ja już po prostu tyle, że tak powiem, save'ów robiłem, że nie pamiętam co na którym już oddawałem, czego jeszcze nie. Ja już grze- nieważne, grzebałem już tu. Hmm. Lukniemy sobie jeszcze do kalendarza, później skoczymy do Marni, a na koniec chyba Robin. Tak mi się wydaje. W sensie muszę czasowo to jakoś dobrze rozegrać, nie? Jezu. Już bym kliknął. Mm, hmm, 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 hmm. Kurde, daleko ten event. Stardew Valley Fair. A tutaj było to Eve. I teraz nie wiem, które było które. Eve to chyba było z tym Halloween, co nie? Znaczy takim pseudo Halloween, no wi- wiadomo, że to taka po prostu zrzynka jeden do jeden. Hmm. Pójdę najpierw do Marni, bo chciałbym, żeby te kury już zaczęły rosnąć, tak? One przeżyją, jeśli na przykład nie zdążę z silosem się wyrobić, ale no po co mi silos bez kur? Lepiej wolę mieć kury bez silosu, silosa, silosu, niż yy, na odwrót. A ona oczywiście nie pracuje. Nie wyrobię. I tam są te jej gacie. Mogę już tam wejść? Ech. A jak z tobą pogadam i dam ci jabłko? Lubisz jabłka? Może? Mij, miejmy nadzieję. Um, z tobą mam naprawdę kiepskie relacje, bo naprawdę rzadko z tobą gadam, ale chciałbym to poprawić. Hmm. Powiedz, że się ucieszysz na to jabłko. Ucieszyła się, dobra. I ma, ziel ma zielone. Czy to oznacza, że mamy już z nią dwie, dwa serduszka? Tak. I mam gacie. Udało się. Dobra, i teraz co my musieliśmy z tymi gaciami zrobić? Odnieść mu je, nie? Tak? O, no to, to zadanie już jest tak stare. Eee, I oddam mu to, dobra. Teraz pytanie, czy ja mu to mam oddać do tej jego skrzynki rzeczy znalezionych, czy ja mam mu to oddać ręcznie? Chyba ręcznie. Ale zaraz będzie, uuu, dlaczego w miejscu publicznym oddajesz mi te gacie? Przecież to jest, nie wiem, jakaś, jakieś szkalowanie burmistrza, czy cokolwiek mógłby wymyśleć. Mm, hmm, hmm, hmm. Czy jesteś w domku? Jesteś w domku, fantastycznie. Um, proszę bardzo. O, znalazłem, znalazłem.
Coś jeszcze? A, czyli to po prostu była ta interakcja cała. No dobra. I mamy ten, yy, ukończone. siedemset pięćdziesiąt kaski. Miło, naprawdę miło. Czyli mógłbym sobie wtedy ewentualnie jeszcze jedną kurę kupić, zakładając, że kosztuje osiemset. No, szkoda tylko, że akurat nie w ten dzień, ale... Nie, nie mogłem, bo teraz jakbym kupił silos, to już bym się nie wyrobił. A i tak się chyba okaże, że nie zdążę kupić ani silosu, ani tego drugiego. Ani kur. Znaczy kur to już wiemy, bo ona przecież nigdy praktycznie nie pracuje, co jest już naprawdę... Ech, dlaczego ty tu stoisz, a nie w sklepie? Dlaczego ty nie stoisz w sklepie? Zaraz cię popchnę i tyle z tego będzie. Ech. Na chwilę do kopalni? Hmm, może? Taka luźna propozycja. A jakbyśmy tak z cztery godzinki tu spędzili, to byłoby jeszcze dobrze. Wiem, że mam mało energii, ale też te piętra nie są zbyt długie, bo jakby nie patrzeć, mm, jakby to fajnie powiedzieć, no już jakby mieliśmy jedno gotowe, bo było przy windzie, tak? No to logiczne. <clears throat> O, wiedziałem. Po prostu jakoś czułem, że to ze slime'a, znaczy ogólnie z mobów dostanę to przejście. Po co on się leczy, jak ja go jeszcze nie uderzyłem? Czy on sobie po prostu dodaje życie, czy co? Nie wiem. Void Essence, spoko, ale trochę niepotrzebne mi teraz. Mm, widzę topaz, widzę złoto i nic szczególnego poza tym. Um, widzę glutka, idziemy do niego. Chodź tu, slajmie. Nie w tę stronę. Irytuje mnie strasznie, że mam przełączone to, że jak chcę w lewo, to idzie w prawo, a jak w prawo, to w lewo. On, oczywiście jakoś tam sobie radzę, nie? Ale mimo wszystko jest to dość męczące i potrafię o tym zapomnieć. Magma Geodude, super. Jakże miło. Mm, pyk, pyk, pyk. Dobra, więcej nie ryzykuję. Po prostu sobie coś zjem. O, albo i nie zjem, bo nic nie mam. Mogę sobie tu połowić? Nie, nie połowię, bo nie mam energii przecież. Ojej, ojej, ojej. Leave the mine.
Uuu! I mamy cutscenkę. I to z Linusem. Dawno z nim nie gadałem zbytnio. Um, o, Lemon, no usiądź sobie przy... W sensie chodź do ogniska. Czy coś takiego. Ho, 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 ho. Nie mam pojęcia, co to jest za słówko, ale za coś nas przeprasza konkretnego. Mm. Czy to chodzi o to przyłapywanie go, jak tam grzebie w śmieciach? Bo coś było. Hmm. A że on każe nam y, do namiotu wchodzić? Podejrzane. Dlaczego my tam tak długo siedzimy? Hmm. Czy ja coś mogę dostać z tego eventu? Czy mogę go po prostu przeskipować, skoro i tak jest... Wiedziałem, że coś dostanę. Tak czułem. No, szkoda, że po tej cutscence, cutscence nie pojawiłem się tam od razu, no ale cóż. Co zrobić, nie? Linus to jest w ogóle dobra mordka. Zawsze możemy do niego wejść, niezależnie od pory. Nigdy chyba nie śpi, a przynajmniej jakoś nie widziałem, żeby spał. Normalnie czego chcieć więcej, nie? Pójdźmy sobie jeszcze tutaj może na moment. O, luknijmy, czy nie ma może jakiegoś hazelnuta, którego tak bardzo szukam i wyczekuję. Mm, hmm, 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 hmm. Szukam, patrzę i nie widzę. I martwi mnie to. I też nie rozumiem, dlaczego w Stardew Valley jest taka straszna mm, nierównowaga drzew. Jakby wszędzie mamy te sosny. W ogóle dęby cały czas mówiłem, to z dąbu, z dębu, przepraszam. Z dębu właśnie byśmy... <gasps> Nieważne. Nieważne. Nic nie mówiłem. Jestem bardzo zadowolony. Czułem, że wybranie tej ścieżki życia, czasu i drogi będzie idealną opcją. I to jeszcze srebrnej jakości. Któż by się spodziewał? No, z pewnością ja. Musimy jeszcze iść po grzyby, bo pamiętam, że ich nie oddałem, a będę sobie pluć w brodę, jeśli ich nie oddam. E, to nie było tu oczywiście, klasyk. Mm, hmm, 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 hmm. Zawsze mi się mylą te dwa bundle po prostu.
Czy ja jeszcze tych rzeczy... I ja jeszcze tą śli... <laughs> Jezus Maria, co jest ze mną nie tak? Ale ta śliwka nie, nie świeciła mi się ten, jak ją yy, przeglądałem. Dlaczego? A tego w ogóle nie znalazłem chyba. Nie, ja to miałem i to żarłem chyba. Ech. No już wiem, za co sobie mogę pluć w brodę. Byłem przekonany, że już, że już odniosłem te dwie rzeczy i hazelnut to jest ostatnie, czego mi brakuje. A tu się okazuje, że poza grzybem to jest pierwsza rzecz, którą zaniosłem. Normalnie szok. Szok jak nie wiem. O, mogę sobie tędy przejść. Fajny skrót. Zapomniałem o tym jakoś, że to istnieje. A, i z tego miejsca chciałbym pozdrowić Wickę, która była przekonana, że nie znajdę tego na dziko, że tak powiem. Mm, o, tu też mam swoją drogą. Dwa nawet. Ale raczej mi stąd nie poleci. Bo przecież po co, nie? A, i tu jest kolejny, nieważne. I tu jest śliwka. I tu jest... Ech. Jeszcze dwa złote mi się trafiły. Znaczy dwa złote hazelnuty, a nie, że dwa złote jako... Wiecie, o co chodzi. E, o Jezu, czy ja nie podlałem tamtej kukurydzy? Czy ja ją podlałem? Nie podlałem jej. Czy ja... Nie, tak? Nie? Moment. Nie. Kurczę, nie wiem. Nie podlałem jej, ja ją zebrałem i zapomniałem ją podlać. A zaraz jeszcze padnę. Nie mogę sobie tak opaść. Trzy złote trafiłem? Ha. Dobra, hazelnuty mogę oba. Śliwkę też bym wydał złotą. Bo złote i tak mi szkoda oddać, a to czy ja to dostanę dzisiaj czy jutro, to tak wiecie. Mało mnie interesuje, że tak powiem. I coś miałem jeszcze zrobić po lewej stronie mojej farmy. Pamiętam. Co ja tam miałem zrobić? Mm, na pewno kota miałem pomiziać. Te dni są za krótkie. Ech. Nie mam pojęcia, co jeszcze miałem zrobić. Nie wiem. Ostatnio z moją pamięcią w ogóle coś jest y, strasznie badziewnego. Po prostu, nie wiem, potrafię iść po coś. Idę do tego miejsca, bo miałem coś wziąć z jakiegoś y, konkretnego miejsca właśnie. Po czym nagle puf i nic nie pamiętam. Ja się zastanawiam, stoję tam jak taki debil i myślę, hmm, hmm, po co ja tam chciałem przyjść? Proszę, proszę, nie zasypiaj na dworze, dobra, jest. Może jeszcze kota pomiziam. No, nieważne. Ani kota nie pomiziałem, ani nie zdążyłem się położyć spać ręcznie. I pewnie się obudzę z połową energii. O, farming level siódmy. To mnie pociesza. Nawet bardzo mnie pociesza. No i widzicie. Taka to kukurydza nieopłacalna, a jednak coś tam z niej zarabiam.
Oczywiście wiem, na jakiej pole-, na, na, jakby, na czym polega mała opłacalność zarabiania z kukurydzy, ale no myślę, że cóż, nie ma co się tym przejmować. O, będę robić wszystko, by utrudnić mi życie. Super. Oraz będzie wietrznie jutro. No to poza tym to w sumie nic szczególnego nie ma, więc na tym pięknym tle mojego domku żegnam Was. Przypominam, że jeśli chcecie wspierać mój kanał, możecie łapkować, subskrybować, komentować, bądź cokolwiek tam sobie chcecie. I na dzisiaj to tyle. Yy, Żegnam Was do kolejnych odcinków i papatki.